Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Dzisiaj w takim niedokończonym makijażu, a to standardowo oznacza test podkładu i tym razem jestem na czasie, jeżeli <laughs> chodzi o test podkładu, bo niedawno ktoś z Was brechtał pod jednym z moich filmów, <laughs> że wszyscy testują podkłady z Eveline'a, a Laik Makijażowy swoim wolnym krokiem testuje tam coś innego, co już jest kupę <laughs> czasu na rynku. Więc stwierdziłam, kurde, trzeba się wziąć w garść. Poszłam i kupiłam podkład z Eveline Tea Tree. Sprawa wygląda tak generalnie, że od szesnastego mamy promocję w Rossmannie na kolorówkę i tym razem nie jest to minus pięćdziesiąt pięć procent czy coś takiego, tylko każdy produkt ma jakby procentowo tam jakąś swoją obniżkę i jakby te wszystkie y, promocyjne ceny już są. Nie trzeba sobie liczyć, ile tam wyjdzie za te produkty i tak dalej. E, także ja, będąc w Rossmannie podczas codziennych zwykłych zakupów typu wkładki higieniczne, e, papier do pupci i tak dalej, stwierdziłam, że zajrzę na dział ze szpachlami do remontu japy i sprawdzę, czy jest coś, czego potrzebuję. Okazało się, że potrzeb jako tako nie mam. Natomiast jako że prowadzę kanał na YouTubie, to stwierdziłam, że stanę na wysokości zadania i ja również przetestuję najnowszy podkład z Eveline'a. Co prawda widziałam tam jeszcze jedną nowość, natomiast on kosztował czterdzieści złotych około i nie był w promocji. Nawet sprawdziłam w czytniku, czy czasem może nie zagubiła się cenówka promocyjna, ale nie. Wchodzi po czterdzieści złotych, więc stwierdziłam, że aż tak mi nie zależy. <laughs> Ten podkład w cenie regularnej kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, w cenie promocyjnej dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także stwierdziłam, że te trzynaście złotych na poczet kanału mogę odżałować. I przeczytajmy może sobie w końcu, co to jest za podkład w ogóle i co on ma robić. Eveline Botanic Expert Tea Tree, sto procent olejku, czystego olejku z drzewa herbacianego mamy tutaj. Matujący i ochronny podkład antybakteryjny, czyli no przyda się to mojej japie, którą wiecznie wysypuję. I mamy tutaj również witaminę E, która lubi zapychać. Hmm. I mamy tutaj trzy w jednym. Jak na Eveline'a to dosyć mało, bo oni lubią mieć osiem w jednym. Także no, kurde, Eveline. Mało, mało mi. Czyli tak, głęboko nawilża, długotrwale matuje i wygładza i zapewnia ochronę U V. No to mamy cztery w jednym. Bo nawilża, matuje, wygładza i zapewnia ochronę, a tu macie trzy w jednym. Nie trzy, tylko cztery. S P F dziesięć tu mamy. Niedużo, ale spoko, że w ogóle coś tam jest. Ja go mam w odcieniu zero jeden Porcelain, czyli najjaśniejszy. Nadaje cerze satynowo-matowe wykończenie, gwarantuje perfekcyjny wygląd, umożliwia stopniowanie krycia, maskuje niedoskonałości i przebarwienia. Nie wysusza i nie zatyka porów.
sto procent naturalny olejek z drzewa herbacianego, cynk oraz kompleks antyseptyczny wspomagają codzienną pielęgnację cery, działają przeciwbakteryjnie, ograniczają wydzielanie sebum i powstawanie zmian skórnych. I sorry, że ja tak czytam, bardzo się marszcząc, ale nie wzięłam ze sobą bryli i ciężko mi się czyta. Mamy sześć miesięcy od otwarcia na zużycie, podkład nie był testowany na zwierzętach, jest również wegański i mamy tutaj standardowo trzydzieści mililitrów i to, co bardzo lubię, czyli zaklejona tubka, dzięki czemu wiem, że nikt go przede mną nie macał. Ja oczywiście nawet nie wiem, jaki to jest kolor, ponieważ yy, no niby były testery, ale Eveline w swoich szafach ma takie barkietki, no bardzo mało wygodne. Ja nawet jak pracowałam w Rossmannie, to bardzo ich nie lubiłam, bo oni nowe podkłady lubią układać jeden za drugim, w sensie, że tu mamy dwa kolory, z tyłu, z tyłu gdzieś kolejne dwa kolory i z tyłu, z tyłu gdzieś kolejne dwa kolory. I ja kupując ten podkład, y, będąc w Rossmannie jako klientka, miałam problem, ponieważ z przodu był odcień trzy i cztery, z tyłu była gdzieś jedynka i ja, wiecie, musiałam tam moją grubą rękę wepchnąć do tyłu, y, plus mając jeszcze na sobie kurtkę, co dodatkowo utrudniało włożenie tam ręki, nie rozwalając wszystkiego wokół. Żeby to wszystko było porozwalane, to w sobie byłoby mi łatwiej, bo bym sobie pogrzebała po prostu. A tak nie chciałam wszystkiego rozwalić. No i nawet już potem nie szukałam testera ani nic w tym stylu, więc nie wiem, jaki to jest kolor, zobaczymy. Ta naklejka mocno siedzi, kurde, nie umiem jej otworzyć, muszę się wspomóc pensetą. Ja sobie robiłam wczoraj paznokcie, mam króciutkie, ja w ogóle lubię króciutkie paznokcie, ale one często nie pomagają w otwieraniu takich rzeczy. Dobra, poradziłam sobie, tubkę mamy otwartą. Uuu, jaśniutki, fajny. No, taki kolor iwonkowy, jasne. <laughs> No dobra, kolor na tą chwilę wydaje się naprawdę fajny. Nie wpada moim zdaniem ani za bardzo w chłodne tony, ani w ciepłe. Wydaje się taki dosyć neutralny. Nałożymy... Ojej, ale on pachnie tym olejkiem z drzewa herbacianego. Nie tak śmierdząco mocno. Tak czuć delikatnie ten olejek i jest też coś ładnego, pachnącego, że zabija ten smród olejka, yy, olejku z drzewa herbacianego. Bo wiecie, ja mam y, olejek tutaj z drzewa herbacianego z Eti, nie? Ja sobie to na moich, y, moich przyjaciół, moich friendsów nakładam co, co wieczór, tak wiecie, punktowo. Więc z tym zapachem bardzo dobrze się znam. Ale tu coś... Wiem, czym to pachnie! Pronto! Serio! Kojarzycie, kiedyś było Pronto do mebli, taki psikacz, nie wiem, czy to jeszcze jest. No, to pachnie jak Pronto. <laughs> Nałóżmy sobie tego troszeczkę. Ale kolor na razie mi się podoba, fajny, jasny. Nałożymy go sobie może na jedną część twarzy, w takiej niedużej ilości.
Coś wydaje mi się, że to będzie za mało, trzeba będzie dołożyć, ale zobaczymy. Ja lubię bardzo cienkie warstwy podkładu, ale chyba przegięłam w tym momencie. No dobra, ewidentnie przegięłam, bo gąbeczka wszystko zżarła. Trzeba dać szansę temu podkładu. No dobra, mamy nałożoną taką średnio cienką warstwę podkładu. Jeżeli chodzi o krycie, yy, uważam, że ten podkład ma średnie krycie. Nie zakrył moich piegów, co mi się bardzo podoba. Yy, natomiast ładnie wyrównał koloryt. Z tego, co możecie zauważyć, tutaj mam sporo czerwonych przebarwień. Yy, tak samo jeżeli chodzi o brodę, nawet nieźle sobie poradził z moimi niedoskonałościami. One wciąż są widoczne, natomiast nie rzucają się w oczy tak mocno jak na przykład tutaj z tej strony, tak? Także myślę, że jest spoko. Może Wam się wydawać, że ten podkład jest dla mnie przyjasny, natomiast z racji tego, że ja mam bardzo dużo piegów, to nie wiem dlaczego jest ogólne takie wrażenie, że ja mam twarz troszeczkę ciemniejszą od szyi. Um, I teraz właśnie jak nałożyłam ten jaśniejszy podkład, to jak widać yy, z szyją mi się fajnie zgrywa, więc ten kolor jak na razie dla mnie jest naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o to, czy podkreślił mi pory, czy powchodził w ogóle w pory, to nie. Nie widzę też, żeby podkreślił suche skórki. Jak na razie wygląda naprawdę dobrze. Nałóżmy go sobie na drugą część twarzy. Jeżeli ktoś z Was już używał tego podkładu, to dajcie znać proszę, czy ten zapach Wam się też kojarzy z Pronto. <laughs> No dobra, i myślę, że takie dwie cienkie, znaczy dwie cienkie, w sumie jedną cienką warstwę tylko na dwóch częściach twarzy mamy nałożoną. I tak się zastanawiam, czy w sumie dokładać jeszcze grubszą warstwę podkładu, bo szczerze mówiąc, taka ilość podkładu, jak mam teraz na twarzy, mi jak najbardziej odpowiada. Ja rozumiem, że większość osób jednak ma inne potrzeby i nakłada tego podkładu więcej. Natomiast jest tyle lasek na YouTubie, które kładą naprawdę grube warstwy podkładów na twarzy, że myślę, że jeżeli macie akurat taką potrzebę i takiej wiedzy chcecie nabyć, to możecie tam poszukać. U mnie dziewczyny, które lubią cienkie warstwy podkładu, ym, będą mogły zobaczyć, jak taka cienka warstwa podkładu utrzymuje się przez cały dzień. No, dlatego nie będę nakładała więcej. Sorry. Wszystkich nie uszczęśliwię. No dobra, i tego swatcha tutaj cały czas mam na dłoni. Dołożymy świeżą warstwę, zobaczmy, czy on zoksydował. I widzę, że troszeczkę tak, słuchajcie. U góry mam świeżą warstwę podkładu, tutaj, o proszę, a tutaj mam to, co nakładałam wcześniej. Minimalnie ściemniał, tak minimalnie. I nie widzę, żeby on zrobił się matowy na dłoni, na tej wcześniejszej warstwie. W dalszym ciągu jest taki lekko błyszczący, taki satynowy w sumie. I na twarzy widzę to samo. On nie jest ani jakiś taki mocno błyszczący, ani nie zrobił się matowy, jest taki bardziej satynowy, co też jest naprawdę spoko.
Ponieważ jak podkład jest taki ultramatowy, to skóra wygląda sucho, niezdrowo po prostu. Także, no kurczę, powiem wam szczerze, że tak na dzień dobry ten podkład bardzo pozytywnie e, mnie zaskoczył, ponieważ nie spodziewałam się ochów i achów. I tak sobie teraz myślę, że przy okazji przetestuję drugą nowość z Eveline'a. E, jest to korektor Liquid Camouflage H D Long Lasting Formuła dwadzieścia cztery H. Ja go mam w odcieniu zero jeden Light i on jest z witaminą B pięć, masłem shea i olejkiem jojoba. On kosztuje dwadzieścia dwa czterdzieści dziewięć, w normalnej cenie zapłaciłam za niego w promocji osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Także też się opyla, myślę. Mamy tutaj taki bardzo duży aplikator. Takie tyci. Ja nie nakładam dużo korektora, bo jak widać też nie mam super potrzeb, żeby nakładać bardzo grube warstwy. Takie tyci dosłownie. Że wiecie, przetestujemy korektor, to też ja dużo powiedziałam, bo ja nie jestem najlepszym testerem, jeżeli chodzi o korektory. Bo no jak widać ja nie mam potrzeb jakichś super mocnych. Ja tylko wiecie, tak korektor bardziej daję dla zasady, żeby podkładu już na tą moją trzydziestoletnią skórę pod oczami nie nakładać. Okej, ja sobie wykończę makijaż twarzy i zaraz do Was wracam. I tak wygląda skończony makijaż. Powiem Wam szczerze, że nie widzę tutaj, żeby mi ten podkład ściemniał, żeby jakoś mi się odznaczył czy coś. Akurat dla mnie ten kolor jedynka jest idealny. Co w sumie w przypadku takich tańszych podkładów rzadko się sprawdza, ponieważ przeważnie te jedyneczki ich nie są naprawdę dosyć ciemne i dla takich bladziochów jak ja niestety zbyt ciemne. Jeżeli chodzi tutaj hmm, o to, czy po przypudrowaniu twarzy suche skórki są podkreślone czy coś, no minimalnie tutaj na brodzie widzę, że te skórki są podkreślone. Ja Was sobie zbliżę, być może będzie to widać. No tak dosłownie minimalnie. No ale wiecie, no ja raczej uważam, że rzadkością jest, jeżeli podkład nie podkreśla suchych skórek, ponieważ jeżeli odstaje Wam sucha skóra i osadza się na niej pigment, to jest logiczne, że to będzie bardziej widać, więc dla mnie fenomenem jest to, jeżeli naprawdę podkład nie podkreśla suchych skórek, jeżeli one są. A ja wiedziałam, że mam suche skórki, więc w ogóle mnie to nie dziwi, że on je podkreślił. Bardzo mi się podoba to, jak on wygląda na mojej twarzy. Cieszy mnie to, że moje piegi są widoczne, ale koloryt jest bardzo ładnie wyrównany. Nawet nieźle sobie poradził z zakryciem moich niedoskonałości tą jedną cienką warstwą, ale ja jestem zwolenniczką nie zakrywania tak do końca niedoskonałości na twarzy, ponieważ z doświadczenia wiem, że często gęsto bywa tak, że jeżeli nałożę grubszą warstwę na jakiegoś pryszcza czy cokolwiek innego, jakieś przebarwienie, to później to się waży, to się odcina i to wygląda źle. Wygląda gorzej niż to, że tam troszeczkę przebija wam jakiś Zbigniew na twarzy. I tak w sumie podsumowując, na ten moment ten podkład wygląda bardzo lekko i naturalnie na mojej skórze.
I oczywiście standardowo będziemy się widzieć dzisiaj kilka razy w ciągu dnia. Nie wiem jak często, ale postaram się Wam po kilku godzinach zrobić jakiś tam update. I docelowo chciałabym w tym podkładzie przesiedzieć dzisiaj dziesięć godzin i po dziesięciu godzinach zrobić sobie z Wami takie podsumowanie, jak ten podkład wytrzymał cały dzień. Co prawda będę go testować w domu, czego no tak za bardzo nie lubię. Wolę testować podkład będąc, nie wiem, gdzieś choćby na spacerze przez przynajmniej dwie godziny. Natomiast w domu, wiecie, jak ja będę montować teraz ten film i inny, który nagrywałam teraz i będę siedzieć przy biurku tak, no siłą rzeczy będę siedzieć tak, no to trochę pomogę temu podkładowi się pościerać. Jak gdzieś tam się jest na zewnątrz, to jednak mniejsze pole do popisu mają moje ręce, jeżeli chodzi o dotykanie twarzy. No ale i tak wychodzenie z domu w tym e, okresie nie sprzyja testowaniu podkładów, ponieważ musimy nosić na twarzy kagańce. Także już bez zbędnego przedłużenia, przedłużania, widzimy się za parę godzin. Okej, widzimy się po trzech godzinach. Ja w ogóle zapomniałam Wam powiedzieć, o której skończyłam robić makijaż. Była to godzina jedenasta, czyli ja bym chciała generalnie wytrzymać w tym makijażu do dwudziestej pierwszej. E, teraz mamy godzinę czternastą. I jak to się prezentuje? Powiem Wam, że kurde, naprawdę dobrze. Przede wszystkim czoło mi się kompletnie nie świeci. Z tego co widzę w podglądzie, to coś chyba troszeczkę widać, żeby się świeciło. Ale może zgaszę jedną lampę. O! O, tak będzie dobrze. I zobaczcie, czoło mi się nie świeci kompletnie. Są, minęły trzy godziny. Tutaj oczywiście rozświetlacz się świeci, tak? Broda może minimalnie troszeczkę mi się świeci. Nos to ja już starłam ten podkład z nosa, <laughs> więc to oczywiście pominijmy, bo to u mnie jest standard, bo ja co chwilę dmucham nos, więc na to nie patrzmy. No, montowałam teraz przez trzy godziny dla Was ym, te filmy i tro- troszkę się tak podpierałam. I widzę, że tutaj starłam ten podkład, no ale to też było <laughs> do przewidzenia. Ale nie jest źle, nie jest źle. Przede wszystkim on się starł um, tak w taki sposób, że nie ma takiego odcięcia chamskiego, tylko tak fajnie, ładnie, równomiernie, że to tak dobrze wygląda. Um, widzę, że tutaj powoli zaczyna mi się zbierać w tej takiej zmarszczce między brwiami, bo ja nie chciało mi się okularów wyciągać z torebki i bez okularów montowałam te filmy. I troszeczkę marszczyłam się tak patrząc w monitor. Wiem, bardzo niezdrowo, no ale, ale cóż, stało się. W ogóle tu jakąś czerwoną plamę mam, coś się drapałam. Nie wiem, bo ja wam mówiłam, ja tak mam, że jak ja siedzę przed kompem i coś robię, to mi ręce chodzą, jedna ręka trzyma myszki, a druga gdzieś tam sobie popierdziela po twarzy, nie? I sobie widocznie znalazłam tutaj coś odstającego i siedziałam i...
No, musiałam tak robić i dlatego mam takie czerwone. <laughs> Dobra, nieważne. Ogólnie na ten moment moim zdaniem podkład wygląda bardzo dobrze, poza kilkoma malusieńkimi niuansami. E, jak na mój gust jest świetnie. Dobra, zobaczymy się, myślę, za następne trzy godziny. Ok, przychodzę do Was po następnych trzech godzinach, jest siedemnasta i przed chwilą skończyłam sprzątać, tak, także wiecie, tak przez godzinkę miałam trochę ruchu, więc mogłam się spocić, ale patrzę na moje czoło, na moją twarz i kurde, nie świecę się. Fakt, że z brody pościerał mi się ten podkład, yy, <laughs> widzę, jaki czerwony kinol tutaj mam, no ale nic nie poradzę, co chwilę dmucham nos, więc może już nie komentujmy tego nosa, bo to mija się z celem. E, natomiast jeżeli chodzi o brodę, no tutaj widać, że troszkę z tej brody mi się starł. No jest to dosyć mocno widoczne, tym bardziej, że mam no lekko zaczerwienioną skórę. Ściągam sobie sierść mojego kota z twarzy, no bo sprzątała mi ta sierść, wszędzie fruwała. I właśnie, ja jak sprzątałam, to no mam kota, który mocno gubi sierść, mocno linieje. I mimo, że dosyć często odkurzam i tak dalej, no to i tak ta sierść wszędzie fruwa, jak się sprząta, tym bardziej. No i mi się przyklejała co chwilę gdzieś do twarzy ta sierść, no i ja tak sobie ją, wiecie, ściągałam z twarzy, więc tutaj mi się wydaje, że na brodzie też sporo tej sierści sama sobie pościągałam. Trochę też podpierałam się, tak jak wam wcześniej mówiłam, o, przy komputerze w ten sposób, także pomogłam sobie zetrzeć e, ten podkład. Natomiast ja tego podkładu w żaden sposób nie bronię. To świadczy tylko o tym też po prostu, że on dosyć łatwo się ściera. Jeżeli jest narażony na jakieś tam, wiecie, otarcia, przetarcia i tak dalej. Nie jest odporny po prostu na to. Tam, gdzie go nie dotykałam, czyli na pewno czoło, na pewno policzki, wygląda cały czas naprawdę bardzo dobrze. I co mnie najbardziej dziwi, to praktycznie w ogóle się nie świecę. Tak może, wiecie, takie mini, mini, minimalnie coś trochę widzę na tym czole, troszkę bardziej właśnie na tej brodzie, z której zresztą też się starł. Jeżeli chodzi o tą zmarszczkę tutaj, to nie widzę, żeby jakoś bardziej w nią wszedł. Jest to tak, jak było wcześniej. Wydaje mi się, że jakbym nałożyła grubszą warstwę tego podkładu, to po prostu byłoby to siłą rzeczy bardziej widoczne, że on by mi się pozbierał w tej zmarszczce, a dzięki temu, że nałożony jest w mniejszej ilości, to też aż tak bardzo nie rzuca się to w oczy. Dobra, no. Jak na podkład, który mam na twarzy sześć godzin, wydaje mi się, że wygląda to całkiem nieźle. No razi mnie ten czerwony kinol, ale no to ja tak mam zawsze, tak, że jeżeli wy nie macie żadnej alergii ani nic, nie musicie dmuchać co chwilę nosa, to nie zwracajcie na ten mój nos uwagi, po prostu u was tak to wyglądać nie będzie, tak myślę. No dobra, myślę, że spotkamy się już o godzinie dwudziestej pierwszej, nie będę teraz w międzyczasie robić żadnego update'u, chyba że coś się zadzieje.
Ja na pewno muszę wyjść na chwilę z domu, więc no maseczka niestety pójdzie w ruch. Ciekawa jestem, jak to będzie wyglądać. Ja mam kilka jednorazówek, więc założę tą jednorazówkę i pokażę Wam po prostu, ile tego podkładu na niej zostało, żebyśmy też mieli jakieś tam odniesienie do tego, jak on będzie wyglądał o dwudziestej pierwszej. No, no niestety nie przeskoczę tego, tak? No muszę wyjść z domu, nosimy te maseczki, a też nie będę czekać z testem specjalnie na jakiś tam dzień, gdzie będę siedzieć cały dzień w domu, bo no nie da się tak, nie? No, no niestety, musimy to jakoś przeskoczyć. Także do zobaczenia za cztery godziny. No witam Was po dziesięciu godzinach, jest godzina dwudziesta pierwsza. I zobaczmy, jak to się prezentuje wszystko już po całym dniu, po dziesięciu godzinach. Tak jak mówiłam, ja byłam na zakupach, yy, miałam na sobie maseczkę przez około godzinę i mam tą maseczkę tutaj, żeby Wam pokazać, ile tego podkładu się na niej osadziło. Jak widać, no tak, no niezbyt dużo. Ja tak starałam się jakby nie ściągać tej maseczki ani nic, kurczę. Także no, no trochę się starł, tak, no. Ale tragedii nie ma. I to, co mi się rzuca w oczy, <laughs> tak na pierwszy rzut, to moje czoło, z którego nie starł się w ogóle ten podkład. Praktycznie w ogóle mi się skóra nie świeci, w sensie jest taka lekko satynowa i wygląda, jakby była po prostu dobrze nakremowana, ale nie świecąca. Wiecie, o co mi chodzi, nie? No kurde, ja mam teraz przed sobą trzy lampy odpalone, gdzie ja przeważnie jak robię takie testy podkładów, odpalam dwie lampy, żeby właśnie nie było takiego złudnego wrażenia, że ten podkład się tak naprawdę mega mocno świeci. No teraz mam trzy lampy, zgaszę jedną. O, i tak to wygląda przy tylko dwóch lampach. Zobaczcie, tu się świeci rozświetlacz, nie? Przeważnie po całym dniu tak świeci się moje czoło, jak ten policzek. To bardziej już mi się świeci tutaj, gdzie nie mam podkładu, to już bardziej tutaj mi się jakby skóra przetłuściła. Mam nadzieję, że to widać. No ja jestem w szoku i tutaj jestem przekonana w stu procentach, że to jest zasługa tego podkładu właśnie, ponieważ widzę, że nawet tu właśnie mi się... Właśnie, właśnie. <laughs> Widzę, że nawet tutaj ta skóra mi się bardziej świeci niż na czole i ja jestem w naprawdę wielkim szoku. Jeżeli chodzi o tą zmarchę, um, która mi się zrobiła dosyć szybko, to no ona jest, tak? No bo ja tak się marszczę, o, widać, nie? Ja tak się marszczę często, jak coś myślę. I no wszedł minimalnie podkład w tą zmarszczkę, ona jest bardziej widoczna, ale też nie ma tragedii.
Kurczę, jestem w szoku. Bardzo dobry podkład. Za, no w promocji trzynaście złotych, bez promocji dwie dyszki. Szkoda tylko, że trzeba nosić maseczki i nie będę go używać przez dłuższy czas, ponieważ dla mnie nakładanie podkładu i na to nakładanie maseczki mija się z celem. Pościerał mi się z nosa, co jest standardem u mnie, więc tego nawet nie ma co komentować. No ale dla tych, co są tutaj pierwszy raz, no to już podkreśliłam to kilka razy, żeby nie było. Starł mi się z brody. Ale tak, i podpierałam się dzisiaj, i miałam maseczkę na twarzy i tak dalej, także ja mu to wybaczam. Patrzę bardziej na to, jak on wygląda na czole i na policzkach, gdzie no faktycznie mógłby się też mocno pościerać, wyświecać i tak dalej, a wygląda naprawdę bardzo dobrze. Zobaczcie tutaj, bronzer i rozświetlacz, wszystko jest idealnie utrzymane po prostu. Jeżeli chodzi o czoło i policzki, ten podkład wygląda idealnie, prawie tak samo jak zaraz po nałożeniu. Szczerze, gdybym ja teraz miała gdzieś wyjść w tym podkładzie, to ewentualnie poprawiłabym sobie brodę, trochę przypudrowałabym jeszcze nos, żeby tak, wiecie, troszkę zakamuflować to, że on się tak pościerał. I może tak dla zasady bym w bibułkę matującą odbiła e, sebum na czole, no bo ja jakby czuję pod palcem, że to sebum jest, że ono się wytworzyło jakby troszeczkę, ale go nie widać jakby. Nie wiem, nie kumam tego do końca, ale bardzo podoba mi się ten efekt. Jestem zachwycona tym podkładem, serio. I jestem mega mocno zaskoczona, bo się nie spodziewałam takich ochów i achów. Dajcie koniecznie znać, czy używaliście już tego podkładu, jak się u Was sprawdzał. No i to tyle. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.